Jesteście Państwo w strefie nauki dla społeczeństwa Światowego Centrum Słuchu w Kajetanach. Dziś o problemach z głosem. Problemach z głosem, jakie zdarzają się tym, którzy z tego głosu zawodowo korzystają. Nauczyciele, wykładowcy, urzędnicy, także dziennikarze, również radiowi, piosenkarze i aktorzy. Jak o ten głos można dbać? Kto z Państwa wie? Moim gościem jest doktor Beata Miaśkiewicz z Kliniki Audiologii i Foniatrii. Roman Czejarek, zapraszam. Zaczynamy. Dziś kolejny temat, temat bardzo ważny chociażby dla osób takich jak ja, czyli takich osób, które głosem pracują. O, chociażby dla radiowców. Higiena naszego głosu. Czy o głos można dbać?
Jasny głos jest taką wizytówką każdego człowieka, jest cechą charakterystyczną. I wiemy, że możemy rozpoznać bliskie nam zwłaszcza osoby na podstawie głosu. Jak również możemy zauważyć, że kiedy ktoś jest chory, smutny czy zmęczony, to też ten głos brzmi troszeczkę zdenerwowany.
Zdenerwowany, wzruszony.
Dokładnie, głos brzmi inaczej. Czyli ten głos jest bardzo ważną taką rzeczą dla nas, choć tak naprawdę na co dzień to my chyba nie zwracamy na to uwagi, nie zastanawiamy się, jak duże znaczenie ten głos ma w codziennym komunikowaniu się, no poza właśnie osobami profesjonalnie zajmującymi się głosem, którzy bardziej o ten głos zwykle dbają, choć pewno nie zawsze.
To zacznijmy od paru najprostszych pytań. Czy gardło i głos to jedno i to samo? Bo bardzo wiele osób mówi, a boli mnie gardło. W domyśle chrypię, źle mówię, mam problemy z mówieniem. A chyba to nie jest jedno i to samo.
Nie, to, to nie jest to samo. Anatomicznie gardło to jest zupełnie inna część, może nie zupełnie, ale przez, przez ciągłość łączy się z krtanią, jest blisko krtani, ale nie zawsze mając problem z gardłem, musimy mieć problem z głosem. Także to są zupełnie odrębne.
Czyli głos to krtań, gardło to gardło, tak?
Tak, tak. Głos to krtań. Głos powstaje w krtani, ale mm. kształtowany jest, jego barwa kształtowana jest przez struktury otaczające, czyli przez gardło, przez przestrzenie rezonacyjne zatok przynosowych, także przez nos, nosogardło, więc, ale to wpływa na barwę głosu. Natomiast sam głos tworzy się w krtani i dla tworzenia prawidłowego głosu, dobrego głosu jest potrzebna prawidłowa, zdrowa krtań.
Mhm. W jaki sposób o tą krtań można, można dbać?
Przede wszystkim musimy pamiętać o właściwej diecie. Taka podstawowa rzecz, która nie tylko ma znaczenie dla głosu, ale dla całego naszego organizmu. Czyli zbilansowana, zdrowa dieta, która nie będzie wpływała negatywnie na pracę przewodu pokarmowego, ponieważ taką chorobą właściwie współczesną, współczesnego społeczeństwa, chorobą, którą rozpoznajemy u bardzo wielu pacjentów, to jest refluks żołądkowo-przełykowy czy wysoki refluks gardłowo-krtaniowy.
W przypadku właśnie jakichś błędów dietetycznych, nieregularnych posiłków, jedzenia w pośpiechu, późnego spożywania posiłków, właśnie możemy się takich problemów doczekać i ma to oczywiście wtórnie wpływ na jakość głosu.
Mhm. A to zatrzymajmy się tutaj, bo to szczerze mówiąc temat, o którym dość dużo wiem, bo sam mam ten problem. Właśnie nieregularne jedzenie, jedzenie bardzo późno, wpadam do domu, jest już późna pora, a jeszcze zjem, a potem piętnaście minut później kładę się spać, problemy i kłopoty murowane. Bardzo wiele osób nie wiąże problemów z żołądkiem z problemami z głosem czy z problemami z krtanią, bo mówią, że co ma jedno z drugim wspólnego? Ma i to bardzo wiele. Dlaczego?
Dlatego, że wejście do przełyku znajduje się blisko krtani, właściwie za krtanią, więc w przypadku refluksu, cofania się treści żołądkowej, nie musi to być oczywiście takie cofanie, które my sobie wyobrażamy, że to jest właśnie takie typowe cofnięcie, że nam się ulewa, że my czujemy, prawda, cofającą się treść w gardle.
Mhm.
To mogą być bardzo takie delikatne incydenty refluksowe, na które my w ogóle nie zwracamy uwagi, ale one będą drażnić.
My nie, ale nasza krtań tak.
Ale nasza krtań tak będzie drażniona przez to, ta delikatna śluzówka krtani, gardła będzie drażniona przez tą cofającą się treść i wtórnie będzie powodowała problem.
Dobra dieta, jedzenie regularnie, jedzenie nie nadmiernych ilości naraz, nie za późno, nie przed snem. Ile przed snem?
Trzy godziny przed snem, malutki, lekki posiłek, tak.
Oj!
<laughs> Tak, wszystkim pacjentom powtarzam, absolutnie proszę późno nie jeść. A niestety w dzisiejszych czasach, kiedy ludzie długo pracują, późno wracają do domu, to taka obiadokolacja wieczorem niestety bardzo często ma miejsce i to jest niestety błąd.
Mało tego, to obiad, kolacja jest często tym najbardziej obfitym posiłkiem w ciągu dnia, bo śniadanie byle jak, obiad w zasadzie nie jakaś kanapeczka po drodze, o wieczorem sobie spokojnie zrobię, posiedzimy, pogadamy, porozmawiamy, jemy.
I jemy, dokładnie. Także lepiej brać jakieś pudełka sobie do pracy i zjeść coś w, w ciągu dnia, a potem ten posiłek powinien być jednak mniejszy.
Ale to od razu dopytam, bo zdarzyły mi się, kiedy na przykład spotkałem się z osobami, które mówią, wiesz co, są takie magiczne rzeczy, które wieczorem można zjeść i to pomaga na przykład. I jak ja się pytałem, jakie, to usłyszałem na przykład, że migdały. Czy to taka plotka, czy to prawda, czy fałsz, czy rzeczywiście tak jest?
To znaczy rzeczywiście mówi się, że migdały trochę zmniejszają zgagę.
A czyli coś jest na rzeczy, tak?
Tak. Często pamiętam, że, że to jako taki, takie remedium może dla kobiet w ciąży, które mają zgagę w tym czasie, właśnie mówi się, proszę jeść migdały. Ale to nie jest oczywiście coś, co nas uchroni absolutnie przed, przed refluksem.
Mm.
To, to w ogóle nie ma o czym mówić. To może być no, przyjemność bardziej taki migdał. I zdrowe to jest, zdrowy posiłek <laughs> oczywiście.
No ale pewnie też kaloryczne, to z innego powodu można to spojrzeć. Bardzo wiele osób, teraz mówię o pracy w radiu, gdzie się tym głosem dużo pracuje, czyli, czyli moja branża, mówi pamiętaj, żeby regularnie pić. Niech to będzie i jeżeli pić, najlepiej zwykłą, niegazowaną wodę. Czemu to jest takie istotne?
Dlatego, że my wtedy nawilżamy organizm od środka.
Nawilżamy tkanki w organizmie i tym samym nawilżamy krtań. Natomiast fałdy głosowe są bardzo taką delikatną strukturą, wielowarstwową strukturą. Ta struktura kształtuje się w okresie dojrzewania, także krtań, struny głosowe dziecka mają troszeczkę inną budowę niż struny już takiego dorosłego, dojrzałego człowieka. I one, i, i, i wibracja tych fałdów głosowych, wibracja poszczególnych warstw fałdów głosowych pomiędzy sobą, takie, takie przesuwanie się tych warstw pomiędzy sobą, one właśnie wpływają na jakość głosu. I ta wibracja jest kluczowa dla jakości głosu, ale żeby ona była prawidłowa, również musi być prawidłowe nawilżenie tych strun głosowych. Także wszelkie czynniki
Prawidłowe, czyli ile? Gdyby to przeliczyć na, na litry wody na przykład w ciągu dnia, litry, części do dwóch litrów?
do dwóch litrów, dwa, do dwóch litrów wody, płynów, płynów generalnie powinno się pić, ale no gdyby pić dwa litry wody dziennie, to byłoby super. Ja wiem, że to nie jest proste, sama też czasami mam z tym, tak?
To byłoby super. Nie, to akurat... To ja myślę, że wypijam. Ja myślę, że wypijam. Mój problem polega na czymś innym, bo na swoim przykładzie najłatwiej to opowiadać, że ja próbuję tę wodę zastępować różnymi innymi rzeczami i na przykład mam takie wrażenie, ale może to jest moje subiektywne wrażenie, że jak popiję kolą, to już jest zdecydowanie lepiej niż jakbym popijał wodą. Widzę, jak się pani doktor krzywi. Dlaczego?
Yy...
Bardzo wiele osób w radiu popija kolą, to od razu mogę zdradzić tak kulisy. Mało wychowawcze, no ale taka jest prawda.
Kola niestety ma działanie refluksogenne, to od razu mówię. To jest, to jest, to jest bomba i no kaloryczna to już, to już jedno, ale
To bierzemy taką light albo zerówkę.
a to też jest, mimo wszystko, to tak samo jest słodkie, tak jak i tylko może inny, inny rodzaj słodkości, ale, ale jest to po prostu niezdrowe. Natomiast no, jest to płyn, więc bo kola rzeczywiście pacjenci mówią, że ona taką, takie wrażenie daje takiego większego nawilżenia śluzówki w gardle, bo woda to, to rzeczywiście przeleci, mówiąc kolokwialnie, i już znowu w gardle jest sucho.
Dokładnie tak.
Dlatego ja pacjentom często polecam popijanie takiego kisielku z siemienia lnianego, który się będzie troszeczkę osadzał na tych śluzówkach i da dłużej poczucie nawilżenia.
No, znam i nawet lubię, ale też znam osoby, które jak słyszą siemię lniane, to po prostu krzywią się na samą myśl o tym wszystkim.
To są różne preparaty zawierające kwas hialuronowy na przykład, do ssania tabletki, jakieś o, o, zwykłe oliwa z oliwek na przykład natłuszczająca, czy inne olejki takie, które natłuszczają gardło. To jest zdecydowanie lepszy, lepsze rozwiązanie, natomiast kole odradzam.
Mhm. No to zatrzymajmy się znowu tutaj. Dwa przykłady. Pierwszy przykład, Oliwa z Oliwek, bardzo znany pan profesor Akademii Muzycznej w Warszawie. Kiedyś właśnie nagrywałem z nim rozmowę i on mnie pyta, a jak pan dba o głos? Ja mówię do panie profesorze, no, różnie z tym bywa, staram się, ale bywa, no, już wiele lat też tego głosu używam. A on mówi, wie pan co, bo jak ja mam wykład, to ja mam oliwę ze sobą przyniesioną. Ja ją tam mam na katedrze schowaną na dole i jak czasami się odwracam w kierunku tam tablicy, to mówi, to ja sobie łyczek i z powrotem. Niech pan spróbuje, bo to pomaga. Czyli on miał rację, pan profesor.
Dokładnie, oczywiście, że tak.
Te cudowne tabletki. Jadąc tutaj na rozmowę z panią doktor, tych reklam jest bardzo wiele w radiu.
I one wyglądają mniej więcej tak, że na przykład rozmawiają dwie panie, się spotykają i jedna nagle mówi takim chreczącym głosem, ledwo coś tam słychać, mówi: Jolu, zastąp mnie, bo ja nie mogę, straciłam głos. Czy można stracić głos skokowo i czy da się to ratować jakąś cudowną tabletką? Bo zwykle w tej reklamie dalej jest ta koleżanka, która mówi: zobacz, tu pada nazwa specyfiku, dwie tableteczki albo jedna i będzie dobrze. Używaj regularnie.
Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o utratę nagłą głosu, oczywiście, że tak się może zdarzyć. Jest to związane no, z takim często przemęczeniem głosowym, że pacjent albo krzyknie na przykład nagle i duże napięcie nastąpi w obrębie krtani, w obrębie fałdów głosowych i one przestają właśnie wibrować. To, o czym mówiłam przed chwilką. Nie ma tej takiej wibracji, takiej plastyczności fałdów.
Mhm.
Jak one się usztywnią, może to być związane z przeciążeniem głosowym, może to być związane z infekcją i dodatkowo wysiłkiem głosowym w trakcie infekcji. To może być taka sytuacja, że nagle nas odetnie. Mówiąc krótko, tracimy głos i nie jesteśmy w stanie więcej.
Czyli sam przykład, że nauczyciel, nauczycielka to nie jest przykład nierealny, przykład jest jak najbardziej realny. Nierealne jest to, że przychodzi kolega czy koleżanka, sięga do torebki i mówi: mam, jedna tabletka pomogła.
Może być oczywiście tak, że ktoś przez pięć minut sobie odpocznie, troszeczkę to napięcie, prawda, fałdów głosowych się zmniejszy i ten głos wróci, ale to nie jest efekt wzięcia tabletki i nie jest to w każdej sytuacji.
Czyli nie ma takiej idealnej tabletki, która, która w takiej sytuacji pomoże. A są tabletki nawilżające. Są takie, które jakby nawilżają. Też nie każdy te tabletki toleruje, bo one mają taki, niektórzy mówią, że nie potrafią znieść tego smaku, bo to takie śliskie, trochę jak przypomina to siemię lniane. Często tam jest też dodatek witaminy C w tym wszystkim i jakiś tam kwas hialuronowy albo pochodne tego kwasu, to już takie naprawdę lepsze. To to już jest mądre.
To jest mądre i też i te preparaty rzeczywiście osoby, zwłaszcza pracujące głosem, to jak najbardziej mogą mieć gdzieś pod ręką, żeby w sytuacji, kiedy czują suchość w gardle, to mogą sobie taką tabletkę zażyć.
A nie prościej woda z butelki, ta niegazowana.
Woda, woda też, woda też. Oczywiście, jeżeli woda pomaga, to jak najbardziej.
No to teraz idźmy dalej.
Najprostsze rozwiązania najlepsze.
Skoro jesteśmy przy piciu, kawa, herbata. Jedna z podstawowych rzeczy, którą usłyszałem po przyjściu do radia, kiedy zaczynałem pracę. Koledzy, którzy dużo gadali i dużo mówili i używali tego głosu i jakby często na tej antenie radiowej byli, mówili: uważaj zwłaszcza na kawę i uważaj zwłaszcza na taką kawę z ziarenkami. Wtedy ona jeszcze była dużo bardziej popularna, potem się pojawiły dopiero te rozpuszczalne, bo jak to ziarenko gdzieś tam wpadnie i się przyczepi, katastrofa. Musisz mieć wodę pod ręką, żeby popić. Mieli rację czy nie mieli racji?
No, mieli rację, na pewno, bo to chyba z autopsji wiemy, że nieraz się tak zdarzyło, że, że, że pijemy kawę z taką właśnie parzoną po turecku i troszeczkę taki łyk weźmiemy większy razem z tymi ziarenkami, to rzeczywiście może to podrażnić gardło i jeżeli ktoś w tym momencie ma, prawda, w radiu jakąś rozmowę, to wtedy może być kiepsko, bo oczywiście teraz to herbata bardziej tutaj chodzi o efekt wysuszający.
Mm. Na herbata, gdzie ziarenka w herbacie?
To znaczy ja myślę, że tutaj nie ma co demonizować, bo jak ktoś wypije, nie wiem, dwie herbaty dziennie, czy nawet trzy herbaty dziennie, to od tego mu się nagle jakaś suchość dramatyczna w gardle i krtani nie zrobi. Ale chodzi o to, żeby nie, no bo są osoby rzeczywiście, które tylko i wyłącznie piją herbatę, że nie są w stanie nic innego, płynu żadnego innego przyjąć, tylko piją herbatę. No to to jest rzeczywiście takie, no może doprowadzić do takiej sytuacji, że ta suchość się będzie nasilać. Bo jednak zawierają te, prawda, herbaty garbniki, są te inne, i no, to ma takie działanie trochę wysuszające.
No to może jakaś owocowa.
Owocowe są lepsze.
Może jakiś rumianek, może jakieś zioła, może, może tak, że...
Rumianek, ziołowe rzeczy też trochę wysuszają, więc też nie za bardzo, ale owocowe chyba herbaty mniej, byleby nie podrażniały, no bo to też może być kwaśne bardziej i no, każdy inaczej reaguje.
A. Pani doktor, a, a może, a może inny trop? A może problemem jest to, i czy w ogóle to ma znaczenie? Od razu teraz o tym sobie porozmawiamy. Ciepłe czy zimne? No bo herbata siłą rzeczy jest ciepła. Woda w butelce, ta niegazowana, często jak ją mamy ze sobą, jeszcze jest taka pora roku chłodnawa, no to ona może być naprawdę zimna. Więc paradoksalnie może być tak, fajnie, że wypiłem wody, ale jeżeli wyszedłem z ciepłego pomieszczenia, wypiłem tej lodowatej wody, przeziębienie prawie że murowane i jeżeli to gardło jest osłabione, recepta niezbyt dobra. Z kolei ta herbata gorąca fajnie rozgrzało, tylko wysuszyło. No i co? Co, co tu wybrać?
Ani zbyt gorąca herb- gorącej herbaty nie powinniśmy pić, bo to, no pomijając podrażnienie śluzówek, to jeszcze też może wpływać negatywnie na, na przełyk, prawda, bo to jednak takie ciągłe drażnienie gorącym płynem uszkadzać może śluzówkę i być niestety przyczyną jakichś zmian w przyszłości nowotworowych. Zimna woda, czy w ogóle zimne napoje, bardzo zimne, takie prosto z lodówki, to niezależnie od pory roku są niestety też niewskazane, bo tak jak pan redaktor mówił, takie wypicie zimnego płynu, no nieraz się pewno dla człowieka kończyło zapaleniem gardła, czy w ogóle zapaleniem krtani bezgłosem.
Mhm.
Więc ja myślę, że no jak ktoś bardzo mu się chce pić, no to niech to będzie chociażby w temperaturze pokojowej albo lekko schłodzone, schłodzony płyn, natomiast nie lodowaty.
Bo jeszcze chciałem dopytać, jak ta woda, dlaczego często się zwraca uwagę na to, że bez gazu, że najlepiej, żeby ona była niegazowana. To chodzi o gardło, czy chodzi o żołądek?
Jedno i drugie, dlatego że, że te bąbelki podrażniają gardło, a w żołądku z kolei no to to zwiększa kwasowość, prawda, soku żołądkowego.
Ale one takie fajne te bąbelki są. No, no, no tak, no, no dlatego ją gazują.
No to prawda.
No.
To prawda, to zostawić odkręconą butelkę albo w szklance niech odgazuje i wtedy będzie takie <laughs> albo mało, albo nisko gazowane.
Pomyślałem sobie o odgazowanej coli, a fuj, i to jeszcze nie dość, że niezdrowe, to jeszcze odgazowane. Czy są jakieś ćwiczenia? Czy jakby, bo, bo zostawmy teraz tą dietę i odłóżmy na bok jedzenie i picie, już troszkę sobie na ten temat porozmawialiśmy. Czy są jakieś inne elementy, którymi możemy na kondycję tego gardła albo na jego dłuższą sprawność, w późniejszym wieku także wpływać? Może jakieś ćwiczenia?
Ćwiczenia takie na samo gardło jako takie, no to raczej Nie ma tutaj, no, jeżeli chodzi o gardło, to i w ogóle śluzówki tutaj górnych dróg oddechowych, to wiadomo, że z upływem lat, bo jeżeli mówimy o przyszłości, tak, o, o, o starzeniu się organizmu, no to niestety te błony śluzowe nam się zmieniają z wiekiem.
Mhm.
One się stają bardziej takie zanikowe, atroficzne, to znaczy, że gruczoły śluzowe, które tam się znajdują i które w takim młodszym czy średnim wieku wydzielają dużo śluzu nawilżającego, czy takiej wydzieliny surowiczej nawilżającej tą śluzówkę i, da, i utrzymującej właściwą kondycję, to później już troszeczkę jest gorzej z tym, czyli te gruczoły są w zaniku i większość osób.
A ten graniczny wiek jest w którym miejscu mniej więcej?
Trudno powiedzieć, to jest bardzo indywidualne, bo to też ma znaczenie tutaj właśnie dbanie wcześniej o, o, o gardło, o to nawilżenie właściwe, stosowane leki, używki, które stosowaliśmy, prawda, w tym palenie papierosów, tak, dokładnie.
A o tym za chwilę, tak? Dojdziemy do tego moment, tak?
Więc te rzeczy oczywiście mają również wpływ na tą kondycję w przyszłości naszych błon śluzowych, ale no niestety pewnych rzeczy nie unikniemy i to fizjologiczne starzenie się i śluzówek, i, w tym, i tym samym narządu głosu jest, no każdego z nas, z nas dotyczy, z tym, że też może być na różnym poziomie, różne problemy z tego tytułu mogą być, dla jednych są bardziej dokuczliwe, dla innych mniej, ale no każdego z nas to czeka.
Mhm. Rozumiem. Znaczy, tu mi się przypomniał kolega, który jest dyrektorem Teatru Polskiego Radia, bardzo zasłużona postać i bardzo znany artysta. I on ma z kolei takie powiedzenie, że głos jednak starzeje się najpóźniej. Że patrząc na różnych aktorów czy różne znane osoby, mówi, wiesz, oni często już widzę po twarzy, pracujemy trzydzieści czterdzieści lat, no on też już tu swoje lata ma, tego nie ukrywa, no to, to już widzę, żeśmy się wszyscy postarzyli, a głos czasami jeszcze potrafią zagrać do mikrofonu tak, że robią wrażenie całkiem młodych osób. Jeszcze jak ktoś potrafi tym głosem modulować, to, to sobie radzą. I dopiero mówi, że jest potem zwykle jakaś taka granica na poziomie siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, kiedy następuje skokowe, wyraźne postarzenie się. Czy to jest, dlatego pytałem o ten wiek, czy jest jakaś taka no. magiczna granica? Różna, tak?
Różne, czasami osoby, które mają takie cechy właśnie już w głosie takie, no nazwijmy to starcze, tak, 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 tak to nazywamy, prezbyfonia, prezbylarynks, czyli takie związane do prezbyfonia, czyli tak, to jest takie starzenie się głosu.
Prezby co? Co to jest?
O.
Używki. Trudny temat, ale szczerze sobie trzeba chyba o tym porozmawiać. Pewnie nie raz wszyscy z Państwa słyszeli o tym, że i te papierosy, i ten alkohol na pewno nie pomagają na gardło w żadnym wypadku, co nie zmienia faktu, że większość palaczy wie o tym, że palenie szkodzi, a dalej pali. Jak mocno to wpływa na nasze gardło, czy na naszą krtań, czy, czy na nasz głos?
Przede wszystkim to jest czynnik drażniący mocno, także każda osoba, która pali papierosy, ma tak zwane gardło palacza, czyli ta błona śluzowa jest przekrwiona mocno. Od razu widzimy, jak pacjent, jak pacjenta badamy, że to jest palacz. Natomiast
Czyli jak ktoś mówi na pytanie, nie, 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 nie palę, albo nie piję, a pani tam zagląda i mówi, aha, okej, nie palisz, tak, tak, nie palisz.
<laughs> no właśnie,
Może siedzi wśród, wśród palaczy.
no, też może, wierny palacz. Natomiast, natomiast w krtani, no to oczywiście też jest to czynnik drażniący. Przede wszystkim tutaj najbardziej niebezpieczne, już pomijając wygląd tej błony śluzowej i problemy związane z suchością, z, prawda, jakieś tam chrypki, kaszle, to jest, to jest jeszcze problem zdecydowanie mniejszy. Najgorzej, kiedy taki, takie przewlekłe palenie doprowadzi do powstania zmiany nowotworowej.
I najczęściej takie zmiany nowotworowe, jeżeli chodzi tutaj o naszą laryngologiczną działkę, to one dotyczą krtani, prawda?
Znaczy przewlekłe palenie jeszcze najgorzej, jak mamy kombinację z alkoholem.
I z alkoholem, tak. To są czynniki drażniące, tak. Bardzo takie działające niestety negatywnie.
Czy poza tym paleniem i piciem alkoholu jest jeszcze coś takiego, co jest takim ewidentnym czynnikiem drażniącym, czy, czy na przykład zanieczyszczenie powietrza rzeczywiście ma na to wpływ, bo czasami się słyszy smog, słynny, popularny. No, są takie miejsca, gdzie się wchodzi, okolice dużych miast, te pod Warszawą, pod Krakowem, gdzie ledwo człowiek zimą oddycha. Czy to ma wpływ na nasz głos?
Też oczywiście, że tak, bo to, to, to są wszystko czynniki drażniące, które, które mają tutaj tak negatywny bardzo wpływ.
Czy jest jeszcze coś, o czym powinienem pamiętać? Czy jest jakiś element, którego nie poruszyliśmy? Dieta rozmawialiśmy, napoje, picie, nie picie, nawilżanie tak, cudowne tabletki, które nie są takie cudowne tak, alkohol, papierosy, a fuj, odkładamy na bok. Jeżeli tylko potrafimy to zrobić, obyście Państwo potrafili to zrobić, bo warto. Czy jeszcze jest jakiś element, o którym warto pamiętać?
Ja bym chyba jeszcze tutaj wspomniała o sytuacji, kiedy jesteśmy przeziębieni i kiedy nadużywamy głosu. Czyli to jest często spotykane u osób pracujących głosem. Nie mówię może u artystów, bo artyści to są już tak przewrażliwieni, że rzeczywiście, że jak mają problem infekcyjny, to oni się dziesięć razy zastanawiają, czy oni mogą.
Ale to ten, który śpiewa, bo ten, który gada, już nie.
Ten, który śpiewa. No więc właśnie, tak, to ja mówię u artystów. Natomiast u pozostałych profesjonalistów głosu, czyli osób, które jednak zawodowo się posługują głosem, to, to bywa różnie, że właśnie przeziębiony przychodzi do pracy i mówi, i mówi, i potem z tego mogą być różne niestety konsekwencje z tego mogą wynikać, czyli mogą być, może to być po prostu tylko chrypka, zanik głosu, ale może to być też powstanie zmiany w krtani, takiej przerostowej typu polip, guzki głosowe, obrzęk, które mogą na przykład później wymagać leczenia chirurgicznego, bo pomimo tego, że przeziębienie minie, taka zmiana pozostanie i chrypka zostaje, tak.
Mhm. To chrypka zostaje. Czyli puenta na koniec jest taka, jeżeli jesteście Państwo przeziębieni i uważacie, że mimo tego przeziębienia i ledwo gadacie, to jednak do tej pracy pójdziecie, bo wypada, bo coś komuś obiecaliście, bo to zastanówcie się nad tym, bo to może mieć, to wysilanie tego głosu w tej sytuacji może mieć po prostu później, czasami nawet po latach, złe konsekwencje.
Dokładnie.
Podcast Nauka dla Społeczeństwa. Organizatorem jest Światowe Centrum Słuchu, Instytut Fizjologii i Patologii Słuchu. Partnerem merytorycznym jest Fundacja Po Pierwsze Zdrowie. Nasze podcasty powstają w dwóch wersjach. Krótszej, w formie wideo, do zobaczenia na ekranach Państwa smartfonów albo na ekranach Waszych komputerów. I dłuższej, w formie audio, do odsłuchania w dowolnie wybranym momencie. Tam najwięcej szczegółów. Roman Czejarek. Zapraszam i polecam.